Pytanie, które chciałbym teraz zadać, jest związane z procesem konserwacji. Centrala, każde urządzenie wymaga pewnego rodzaju nadzoru, konserwacji, sprawdzenia tego, czy ona działa poprawnie, czy wszystko jest w porządku, tak żeby wiedzieć, że w razie zdarzenia system zadziała poprawnie. Panie Krzysztofie, według Pana, jak często i jak powinna przebiegać taka konserwacja, ewentualne wyłączenia, sprawdzenia systemu w trakcie eksploatacji?
To powinno być zapisane, uregulowane w projekcie systemu sygnalizacji pożarowej. Dedykowane dla tej tematyki rozporządzenie ministra spraw wewnętrznych stanowi, że każdy element detekcyjny czujka powinien być zadymiony, zadziałany, wysterowany sensor minimum raz w roku. Może być tak, że wymaganie może być ostrzejsze, że może być to częstsze, jeżeli jest większe zagrożenie ogniowe, jeżeli jest to obiekt niestandardowy.
Ale ta większa częstość wynika bardziej z ustawy, uregulowań, a nie z naszego...
Minimum raz w roku. Zagrożenia. Ze specyfiki danego pomieszczenia, danego obiektu. Jeżeli to jest magazyn chemiczny o dużym obciążeniu ogniowym, tak.
To naturalnie, to w sposób naturalny. Co najczęściej może ulec uszkodzeniu, bądź też może nie uszkodzeniu, tylko wytępieniu w działaniu, w wykrywaniu ognia?
Pętle i linie sygnalizacyjne są dozorowane, więc ewentualny rozłam, miejmy świadomość, w sufitach podwieszanych następują interakcje pomiędzy instalacjami. Wykonywanie poprawy instalacji może spowodować, że ktoś w sposób niezamierzony może ciągłość naruszyć instalacji przeciwpożarowej. Powinno być to wykryte, bo są metody, te pętle są dozorowane w stanie, pętla i linie w stanie dozoru. Natomiast występują również tego typu zjawiska. W pomieszczeniach biurowych może to jest mniej, ale tam, gdzie są zapylenia, zakurzenie wynikające z procesu technologicznego typu stolarnia, młyn. Można po prostu komory dymowo czujki dymowej zakurzyć, co osłabi bardzo jej zdolność detekcji.
Dobrze, czy tutaj sprzęt jest wsparciem dla firmy, to znaczy ja sobie wyobrażam, że drukuję jakiś raport ze stanu i on mi wskazuje, słuchaj, czujnik numer 286, stolarnia, stopień zabrudzenia 60%. Czy coś takiego jest, istnieje w systemach pożarowych?
W centrach adresowalnych inim jest możliwość uzyskania w formie tabeli, wydrukowania do PDF-a, zbiorczej informacji o poziomie zabrudzenia wszystkich komór dymowych, wszystkich czujek dymowych. Ze wskazaniem, która wymaga czyszczenia, a które nie potrzeba ich otwierać, oczyszczać, dlatego, bo ich zadymienie jest jeszcze znikome.
No to powiem,
Otwieramy, czyścimy sprężonym powietrzem tylko te, które system wskazuje.
ok. Czyli obowiązek mamy przeczyszczenia wszystkich, ale dodatkowo, jeżeli już system wskazuje nam na zabrudzenie, jakieś tam zapylenie, szczególnie musimy zająć się tą czujką.
Dokładnie tak.
Czy w ciągu roku, bo tu padło takie sformułowanie, w ciągu roku raz musimy dokonać takiej konserwacji na wszystkich elementach. Czy musimy naraz w jednym momencie dokonać, czy możemy to podzielić sobie, że na przykład 1/4 robimy w pierwszym kwartale, kolejną 1/4 w następnych?
No tutaj bardzo użyteczna jest centrala Inim adresowalnych, znana z systemu sygnalizacji włamania i napadu, funkcja tak zwanego walk testu, czyli naruszania, wysterowywania punkt po punkcie, czujka po czujce pojedynczych elementów. I istotnie jest w tym momencie jest oznaczany czas wejścia wysterowania sensora, że w ogóle to wysterowanie ma miejsce i kiedy. I też w formie zbiorczej tabeli możemy wtedy uzyskać, raczej strefa po strefie to robimy, dla mniejszych grup systemu. Uzyskujemy taką tabelę, gdzie odpowiednikiem, to co wcześniej mówiliśmy o zakurzeniu, czyli procent zakurzenia, to będziemy mieli czas wysterowania. Jeżeli on nastąpił, znaczy, że sensor zadziałał, czyli czujka zadziała prawidłowo.
Rozumiem. A zadymiamy, inicjujemy to urządzeniami zewnętrznymi, które mają gdzieś tam wzbudzić ten, no nie alarm, tak?
W przypadku czujek dymu to są aerozole testowe, w przypadku czujek termicznych to standardowym typowym źródłem ciepła to jest typowa suszarka.
Tylko tak. No tak, tylko aha, rozumiem.
Nadmuchowa, tak.
No ale jeżeli mamy przestrzeń międzysufitową, to my
No niestety sufity podwieszane są przeważnie, mamy jakoś dostęp, rewizję, taką dostęp i też musimy do sensora musimy dotrzeć aerozolem testowym albo temperaturą.
i tam wpuszczamy. Czyli ważny fakt, w momencie, kiedy my wykonujemy tą instalację, musimy pamiętać, że do każdego z tych elementów musi być dostęp. Bo jeżeli my sobie ograniczymy ten dostęp, to w sposób naturalny ograniczymy możliwość testowania.
Dokładnie.
A co za tym idzie, instalacja nie będzie w pełni sprawna. Zastanawiam się jeszcze raz nad tym tematem, czy ja muszę naraz wszystkie przetestować, czy ja mogę sobie je 4 razy. Rozkładam sobie tą konserwację na 4 wizyty na danym obiekcie i w ciągu roku zostanie sprawdzone wszystko, ale nie naraz. Czy taka praktyka jest stosowana?
Takie zapisy powinny być zawarte w projekcie systemu SSP. Bardzo często zapis stanowi tak, że sprawdzany jest co pół roku połowa ilości czujek. Tak, żeby w całym rocznym cyklu sprawdzona była każda.
O, czyli istnieje może każda, ale czyli jest możliwość pół roku, połowa.
Rozbicia tego tak, ale warunkiem granicznym jest to, że nie może być, każda z nich musi być przynajmniej raz w roku sprawdzona.
Aha. Dobrze, czyli drodzy Państwo, pożar, generalnie centrala do wykrywania pożaru, ona będzie na tyle skuteczna, na ile my będziemy utrzymywać ten system w stanie gotowości. A zatem musi być to konserwowane, musi to być nadzorowane. Centrala Inim daje tą możliwość, że tak Panie Krzysztofie powiedział, tu jest ten walk test, tak, to jest systemów jeszcze alarmowych, technologia, że tak naprawdę idziemy od czujki do czujki i mamy czas, sprawdzenie, sposób zadziałania, czy sprawny, czy niesprawny, a zatem dostajemy pewnego rodzaju dokument, który nam gwarantuje, że przedstawiając go właścicielowi budynku, my chronimy własną odpowiedzialność, tak? Czyli wykonaliśmy wszystko zgodnie z zapisem i de facto system jest sprawny. To jest dokument na to, że wykonaliśmy swoją pracę w należyty sposób.
Nie opiera się to tylko na deklaracji i deklaracji o oświadczeniu, tylko dokumencie wygenerowanym automatycznie przez system.
Czyli nie jest to oświadczenie, tylko jest wydruk.
W zakresie zarówno tutaj kontroli wysterowania czujki, jak i poziomu zabrudzenia i komory dymowej.